Za głośno trochę ta muzyka. Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Uhu, właśnie zbieram się na wyjazd, jadę zatankować i taki świąteczny wyjeździk sobie strzelimy dzisiaj na tym oto Grizzlaku 700. Dla odmiany troszeczkę inaczej. No, kto mnie drzwi zamyka? Jak to mam nie jechać? Ło. Tak, może się przywitamy w takim razie. Więc cześć widzowie, cześć youtuberzy. Paweł na Kawasaki.
Jestem. Jestem.
<laughs> Nie pomacham wam, bo siekierę trzymać. O, no.
Jestem.
I Mirek na CFC, proszę bardzo, też nie pomacha. Widzicie, taki kolega.
Da radę.
<laughs> Dobra, zapraszamy was na odcineczek. Z nami dzisiaj w roli głównej jedziemy tym oto terenem. Zobaczymy, co będzie dalej, ale widzę, że nam się chyba droga kończy. <laughs>
A już dalej nie pojedziemy.
Krótki odcinek będzie.
Krótki odcinek, także do zobaczenia w kolejnym. <laughs> Gdzieś tutaj musisz poszukać. Tu do góry, tu do...
Nie właśnie, o chociaż nie, to końcówka na tych liściach
Jak chcecie, to ja pierwszy pojadę. Ja mam jechać?
będzie dobrze. No to mam dobrze, bo tam wiesz, dupę posadzę i aby dał
Właśnie słabe oponki dzisiaj. <laughs> No dobra, próbuję. Jak mówiłem, <laughs> dobra.
Idzie.
Gdzie głęboko?
Pan poszedł.
Jest dobrze.
Nie.
Jest, jest.
<laughs> Głęboko będzie.
Ty, jak włączę napęd, to będzie lepiej jechał chyba, co?
No raczej.
Oj.
O, na nogę sobie jechałem, kurwa, jakieś
Oj.
To samo.
korzenie tu, kurka odna.
Martuś, ja mówię, nie Martuś, nie jedź, bo będziemy szybko jechać, ale fajnie. Uhu.
Ten, jak z chłodni rozmrożony.
O kurde. Ha.
To do mnie, to ono wtedy wiesz, bo tam to nie mamy, bo drzewo, ale wjechać do góry, bo do góry to aż tak podnieść do góry, to kurwa.
Nie, może tam.
O tu zobacz, luka jest.
<laughs>
<laughs>
Byśmy się naperli, to może się złamie sama końcówka, co? Nie, żeby się w ogóle złamało, wiesz.
No to wiesz, to uważaj, bo jak ona się...
Złapiecie tam O, kurwa, elastyczny.
Ty, no tutaj będzie ciężko, ale poczekaj, to Bartek, daj ją tam.
Do góry?
No, wyrwiemy ją tam, gdzie ona...
<laughs> Położymy je, dobrze.
Jest to?
Dobra, jakbyście cofnęli kładami, to ja je odciągnę po prostu.
Dobra robota.
No, trzeba raczej prowadzić.
<laughs> Stromo.
Bartek, na tym małym to byś pojechał.
No pewnie tak, ale to... Tu masz do rzeki ze dwa... Kuźwa, tutaj się robi słabo.
Oh, you make me wanna talk back to you.
Wozik taki, tylko dokąd to wozik wozi? Widać z daleka i tak naprawdę jak się już zaczniesz,
Muszę trochę się ustawić.
do kolanka.
O, to... <laughs> Czekaj, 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 Paweł. A fajnie, bo kamienie tu są.
Nie on tu?
Nie, nie, kucaj na tym, kucaj na podnóżku, bo za szybko ci zjedzie i później, widzisz, musisz pilnować kierownicy, że...
To kurwa.
Mirek, a czemu ty tam zjeżdżasz, a nie tu gdzie my?
On mnie nagrał i się śmiał, teraz
Tak o tu.
Ty,
O panie.
brak wspomagania to kierownicę z rąk wyrywa.
No, trochę na pewno.
Żywioły?
Tak. <laughs> Fale robi, fale robi.
Nie ma fali, nie ma fali. I są fale, i są fale.
<laughs>
O!
Było chyba tutaj, Mirek, gdzie ty pojechałeś, powiem ci szczerze.
No to wiesz, nie, teoretycznie no ma się nie...
Tak, tak, jestem pod wrażeniem małego Kodiaka, ale jeśli chodzi o...
To...
Idę na dół.
Padziane na wszystkie strony.
No teraz tak, teraz będzie ciężko, nie?
Nie.
<laughs> A powiem ci, ostatnio właśnie...
No.
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast.
Pięknie tu jest, bajka. No, jeszcze się zaperłeś gdzieś.
Prawie.
<laughs>
No, załapałem.
Mirek, tu!
Obróciło go te.
A, przymknąłem oko, trochę przyspałem.
Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, we go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
Tutaj często akurat jeździliśmy. Komie. Ja muszę ostrożnie, bo... Ale jest bajka.
O.
A, mówię, generalnie... Mówię, że będziemy jeździć.
No.
Pięknie się jedzie po prostu.
To tak trochę...
Pięknie.
No chyba trochę pasek wody złapał, tak mi się wydaje.
No to... Paweł, dalej nie jedź, Paweł, w prawo. No, teraz się wyżyją. Przeskoczymy na zmianę terenu.
Tak, a stąd kiedyś żeś mnie na sznurku przyciągał do domu.
O, ogień.
Dobra.
<laughs>
Przodem, bo ja nie wiem, gdzie ty tam dalej opisujesz.
No, tak jak wiem, to wiesz, mimo że mikrofon dałem do góry. Problem, bo tak naprawdę tylko u was dla mnie mówią Mirek, Miruś czy cokolwiek.
No.
W pracy gdziekolwiek uskoczę.
Ale weź się przyzwyczaj, myślę, że się przyzwyczaimy od razu. Nikt na tym, na grupie po prostu znaczyłeś teraz.
Tak.
Podobała mi się.
No, tylko wody brak.
Nie, fajnie było tak. O, dziady, uważaj.
A może ten, trzcinkę.
<laughs>
Wyścigowy.
No. W kołem.
Takie te coś twardego.
No, jest jakiś, no.
No, prześliznąłem się.
O! I powiem.
No to coś takiego twardszego jest.
Taka już przód nie przy...
Ty się obejrzyj, bo ten rolnik może biegnąć, kurwa.
Tak. <laughs> O! Wystarczyło chwilę samodzielnie pojechać. Ale tu powalonych drzew, kurde, muszę stąd wyjechać.
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out.
Ładnie, ładnie. Powinno to pół metra śniegu leżeć. Weź, śmierdzi trochę gumą, weź tam luknij. Jadę haszciorkami. Trochę. Czy nie? A tu drzewo zwalone, trzeba wyjechać. Wiesz? Czekaj.
No tak.
Krawędź? Nie, tutaj.
Prawo.
Łaj.
No i zostaje albo trzcina.
Dalej. No i później w prawo, na krawędzi już. Będziesz widział. A nie, jest. Paweł, jesteś?
Jestem już.
Nie, jesteś, dobra. Chociaż latem może będziesz tam kiedyś przejechał. Czas. Omo. Aha. Haha. A jechać, wiesz? I na skuśkę je
A tutaj po lewej zupełnie się bić od razu? A.
Tutaj fajne w sumie trzcinowisko.
Już widzę.
<laughs>
Muszę zejść, żeby go nie utopić totalnie.
No i co? Dziur mi tu nakopaliście i jak ja mam przejechać? No i jest, ale powiem wam, tu jest pięknie w ogóle, super. Taki teren.
O jasno, równiutka, mówię, przejadę sobie.
No.
Tak lekko wjechałem, mówię, kurwa.
<laughs>
Pewnie tak.
Pomóc wam, czy mogę szukać?
Nie, patrz, tak trzeba było to przejechać.
Tak.
No.
Nie no, śmiech.
<laughs>
Śmiech. Podejdź do przodu. O!
Że ładnie. Błotko widzę. Przede mną. A ty znowu masz ten kask rozpięty, kolego.
Zablokuj się. Dobrze, zablokuj.
Kurwa.
Człowieku.
Czekaj, bo było.
Dobry.
<laughs> Dobry, no.
Są?
Co chuj.
<laughs> Rowek i woda nawet jest.
Taki niepozorniaczek, ale...
Fajny. To się najeździli.
Kołeczek.
Kuźwa. No, jest dobrze.
Nie, to tak, mucha brzęd.
Paweł, już.
Nie jedziesz tam tym śladem?
No nie, jak Paweł takie cyrki odwala, że...
Strasznie, żeś nie pojechał.
Tak, jak chuj punkt obserwacyjny zajęli. <laughs>
<laughs> Chaszcze się zrobiły.
Protect your soul. We are heroes tonight. We will fly
Chwila przerwy na batonika. Tomek. <laughs> Normalnie zostawili mnie tutaj. <laughs>
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Do rzeki wjechali.
A i tam wracamy do tego punktu, gdzie wyjechaliśmy.
Tak, no bo tu rzeka stoi, woda normalnie.
No.
Aha.
O nie, rękawiczkę sobie ubrudziłem.
Czekaj, gdzieś nie tam pojechał, gdzie trzeba.
<laughs> Mirek, ten.
Tak, nowe sobie wyrobię.
Chyba tylko z prawej, z prawej.
Nowe.
No, no, no. Oj, jeszcze nie jest tupiony totalnie.
O, jakaś
Wyszedł do tyłu. Bo tam...
Może tu i tam wyjedź.
No...
Mirka opona paląca się na tłumiku.
<laughs>
Ale to wycofanie to chyba nie był najlepszy pomysł.
Ale gałęzie mają.
Nie, to są takie chaszcze, że w życiu.
Above the sky. We are heroes tonight.
Kurna, jest o krok od tego, żeby Adam radę.
Z tyłu ma chorągiew, syna tak.
What ty kurwa.
To, co mi się lubią najbardziej.
Yeah, I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
Faktycznie. Ostatnio mniejszą rzecz, to jest taka mała.
Pojechać, nie?
<laughs> Tak. Ważne, żebyśmy chyba.
To dobra, to zobacz. O.
Woda jest, panowie, jakaś. Uhu! Tylko jest nasze. Ale woda...
Tylko tu.
Prawie poszedł.
No. No delikatnie. Dawaj.
Inne miejsce szukam, bo te to mogę ewentualnie, wiesz, powoli się dać wyciągnąć.
A tu zobacz, obok.
No, tak jak nóż w ziemię.
No się ujebałem, ale taki czysty.
Bardziej atakować.
Może tak, wypchniemy go czy nie?
No, wiesz,
Nie.
I co ja mam zrobić?
No trzeba...
Ale no to dobrze.
A, wyszedł.
o, tego mi brakowało. No, jak kupowałem, mogłem kupić jednak 20.
Kuracyjnie.
<laughs> Nie.
Tak? Paweł się zagrzebał. O! Kurwa.
No już koniec trasy tu zaraz.
Raczej.
Ja mam? Czołgiem poszedł. Na lewo? <laughs> Ale baja.
Kurka.
Co? Hyc?
A, tak, będę przeszedł, ale później już.
Mirek? Przeszedł? Pod kątem, pod kątem.
No więc, dobra, tak, ej, op, ej.
Wyjdzie, wyjdzie. Już, o. O, ale trzcinowisko.
O.
Bo tu woda zawsze stała.
Jest bardzo, chociaż ty masz lepsze opony w sumie, bo ja mam te słabe.
O kurwa, o kurwa.
Kostka zasłoniłeś.
Ja się chowam. Pojedzie.
Tak? Dobra.
No jedziemy.
No to jedziemy. Pięknie.
Się zastanawiam, może dupkę zamoczyć, wymyć trochę w tym. Chcemy się gdzieś myć, czy nie?
Chyba nie będziemy już jechali się. Tak też, moi kochani widzowie, powoli będziemy się z wami żegnać, bo tutaj tak naprawdę kończy się nasza dzisiejsza trasa. To już ostatni element dzisiejszego wyjazdu. Jak widzicie, w wodzie zaczynaliśmy, w wodzie kończymy.
Wodą w wodzie skończymy.
Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Żegnam was Fabiq.
Paweł, Tostek.
Tak. Bądźcie z nami, dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, fajnie jak piszecie. Jest bajka, więc jeszcze raz do zobaczenia w kolejnych odcinkach.